Hejka widzowie, a dzisiaj będzie kolejny odcinek. I na początku chciałam przeprosić, że w tym hotelu nie nagrywam, ale po prostu nie chciałam w nim nagrywać, bo no wiecie. Ale tutaj mogę sobie przynajmniej jakiś tam nagrać coś. Więc sobie jakieś tutaj rzeczy. Ej, więc no. Okej, to zacznijmy tą historię. A! Wstałam? Jak ja przecież normalnie mogę chodzić? Ała! Jednak mnie boli noga. Wszystko mam tu rozrzucone. O, mój domek. Fajnie. Dobra. Teraz się ubrać trzeba. Em, nie wiem, dzisiaj może w piżamkę. Taką świąteczną, bo w końcu święta idą. Nie mam domku wieczornego. No niestety, za niedługo idę już do przedszkola głupiego. Nienawidzę chodzić do przedszkola. O, nasza piękna choinka. Patrzcie, jaka jest piękna. Wy to widzicie? Lilka! Ui! Ui, ui! Matko, jedyna Lilka. Co ty zrobiłaś Lilce? Nic, tylko ją obudziłam. Po co ją budziłaś? No nie wiedziałam. Chodź, Lilka. Cichutko. Dobra. A ubierz się w coś innego, nie w twoją ciepłą piżamę. Dobrze. Dobra. To się ubierz. Ja idę jeszcze chwilę spać. Mm, ogrodniczki będą fajne. Dobra. Okej, ubrałam te ogrodniczki. Ale dalej nie wiem, co porobić. Mam tutaj tableta. Mogłabym sobie pograć, ale mi się nie chce. Chętnie bym jakiegoś pranka zrobiła. Może obudzę moją siostrę. Pójdę ją sobie obudzić, bo innego nic nie mam do roboty, to pójdę ją obudzić. Po cichutku, bo ona jest wściekła. Ej, pasuje mi ta czapka. Tylko radę ją sobie. Dobra. Chyba to nikogo nie jest czapka, to mogę.
O, w sumie chyba ją mogę obudzić. Idziemy. Ej, pamiętajcie, że zostawienie łapek w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. Będzie oczywiście więcej takich fajowskich filmów i pamiętajcie, że zaraz będą dodane te filmy. Tak. Ej. Oliwia, wstawaj! Oliwia, Oliwia, wstawaj! Matko, Amelka, co chcesz? Oliwia, wstawaj! Matko, no, która jest godzina? Szósta rano, wiesz co? To normalne o szóstej rano budzi. No ja. Nie jesteś normalna. Co z tego? No co z tego, że nie jesteś normalna? Czemu się świątecznie nie ubierasz? Nieważne. Nie lubisz świąt? Lubię. To czemu się świątecznie nie ubierasz? Bo nie chcę. Pomaluję się. Pędzel. Okej, gotowe. I tak musiałam to tylko poprawić. Krem. Okej, jeszcze się tylko moją pielęgnację wytrę. Sobie ręcznikiem. Poczekajcie chwilkę, widzowie, bo ja muszę sobie tutaj dodać jakieś rzeczy. Jakieś. Mini slap, slap. I takie. Ej, po co jakieś mini szlafroki? Nie wiem, to dla ciebie jakieś. Okej. Płyny. Dobra. Okej, chodź. Idę. Rodzice obudzeni są? Nie. Czemu? Bo nie. A zrobisz mi śniadanie, bo jeszcze nie umiem. No, kliknęłam na drugi, żeby obudzić rodziców. O, no dobra.
Która staje się czymś więcej.
Czasem mi mogłabyś mi pozwolić klikać. No ale i tak. I tak kliknęłam. To najważniejsze, że kliknęłam. Ja ich obudzę, czekaj. Wstawajcie! Matko, co chcesz, Amela? Po pierwsze nie jestem Amela, tylko Amelka. Ta, na pewno. Czemu Oliwia przy ciebie płakała? Ym. O nie, ona jest Oliwia. Czemu Lilka płakała? Nie wiem. To jedno, dobra. Nieważne, ubieraj się. O, to lepiej się ubieraj. Przestań. Nie przestań. Amelka, przestań. Dobra. Jedy. Wezmę sobie ten ubrać. Halo, Lila. Dobra jest. Okej, Lila obudziła idę. Tato, wstawaj. Matko, no co chcesz? Ubieraj się, idziemy, my już prawie na... Ojej, dobra, dobra. Okej. Dobra. W sumie... Czemu się tak ubrałeś? Nie wiem. Na pierwsze piętro! Wii! Oj. Ym, okej, dzieci. Po co tam wiszą klucze? Nie wiemy, po coś tam wiszą. Ym, ym, co chcecie dzisiaj na śniadanie? Nie wiemy. Jak nie wiecie. No, no to ja chcę kanapkę pyszną. Okej, mam już pyszną. Ale jej nie lubię. Nieważne, że nie lubisz, i tak ją dostanę. E. I soczek. Ja i soczek to lubię. Siadaj. Dobrze. To moje miejsce. Tak, to twoje. Dobra, mam dla ciebie talerzyk. Dziękuję. Proszę, i pyszne jedzonko. A nie do kubeczka, proszę. Dobrze, dam ci do kubka. Proszę. Jej. Chyba sobie zrobię jajecznicę dzisiaj, tylko nie wiem, nie mamy bekonu.
Jajka są, ale bekon nie ma. Czary Harry. Jest bekon. Bo jak ty to zrobiłaś? Normalnie bierzemy bekon i jajko. Moje ulubione danie. Podgrzejemy. A wy co chcecie? Ja to samo co Amelka. Dobra. Okej, <clears throat> czyli to samo co Amelka. A nie coś innego? No dobra, burger. Okej, burgerka. I sok? Tak. <clears throat> A ty co chcesz? Nie wiem, może tą bagietkę. Albo w sumie nie. <clears throat> Tylko morele? Tak. Ojeju, moje danie się już ugotowało. Wrzucę jeszcze tutaj dla Amelki. Znaczy dla Oliwii. Ojeju, to jak tylko morele, no to dobra. Dzięki. A picie jakieś kawa? Dobra. Okej, okay, kawy naleję. To jest jakaś taka poranna rutyna. Rutyna. Jeszcze mój specjalny składnik. Mamo, a co to jest? Nie wiem. To jest takie... To jest orężatka pomarańczowa. No nie. Ale prawie. Okej, wyjmujemy dania. Niech się nie pali już. I wszystkie talerze bierzemy, kładamy. I kubki. Sok. Oj. Sok. Sok, bo ja też chcę sok. Do mojego jeszcze kawa. Dobra. I jeszcze orężatka. Do mojego, dobra. Okej, okej, okej. Okej, mam wszystko. A dla yy, Lilki? Tak. Kochanie, chodź, już jedzonko jest gotowe. Idę, idę. Dobra, ja też. Idę. O, mój ulubiony! Niam, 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 niam. Pyszne. Pyszne, na pewno będzie pyszne. Okej, już odniosę dla ciebie. Ze zlewu. Dobra, już. Już tak szybko? No. Morela. Moje ulubione.
Mm. Ja też już zjadłam. Mamo, było przepyszne. A mogę się pobawić na pole? Dobrze. Yeah! Co by tu porobić fajnego? Poskaczę. Yy, i coś ja tu chciałam? A w sumie nic. Okej, fajnie. Oj, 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 oj. O. Ale wysoko skakałam. Nigdy tak wysoko. Jestem! Tak szybko. Tak, właśnie sobie chciałam zrobić herbatę. Sorki widzowie, ale tutaj nic nie widać mi w tym kubeczku. P. Ej, cześć moje pieski, co wy robicie? Ruf, ruf. Ruf. O matko jedna. <laughs> Sorki, to mój brat. Tak płacze. Mamo, co mogę włączyć? Nie włączaj. Czemu? Bo nie. Mamo, bo ja dzisiaj mam iść na tańce. To szybciutko, szybko. Znaczy dzisiaj mam gdzieś iść coś kupić. No tak, dobra. O jeden, biorę pole. Polszkę. Chodź szybko, Amelka. No ale idziemy dzisiaj na tańce i jeszcze coś, coś jeszcze zrobić szybko. Pole do wózka wezmę. Okej, chodź. Szybko, szybko, szybko. O. Jeszcze portfel. Okej, jesteśmy. <clears throat> Widzowie, jak coś, to mój brat niestety tak płacze, bo zaczął w swoim pokoju, a teraz w salonie i w ogóle już jest późno u mnie. Ale no. Bo to jakby w ogóle tam gdzie że dopiero wróciłam od mojej koleżanki i dopiero skończyłam gadać z moją kuzynką. No, idziemy do tego schroniska do jakiegoś. <clears throat> Widzowie, jak myślicie, gdzie pójdziemy? Jak myślicie, gdzie pójdziemy? No jak myślicie? O tutaj, bo tutaj są torty dla piesków, ale też to można sobie wypożyczyć pieska i chyba one robią takie torty. Chodź. Wybieram ciebie. Ja już go wybrałem. Okej, to ja wybieram ciebie. To będzie mój zwierzaczek. Okej, na początku trzeba umyć. Okej. I głoweczka też.
Okej, chodźcie. Dzień dobry, o dzień dobry Państwu na zawody. Ja tutaj właśnie będziemy myć wszystkie zwierzaczki. Czy możemy jednego zwierzaczka do domu? Tego pieska, bo jest taki śliczny, śliczny tego kotka, ale już mamy kotka, ale mogę dobrze. Nie w ogóle to są jeszcze zwierzaki, sorry widzowie, ale nie wiem. A i to jest jeszcze jeden kot. O, ubrania. Ty się nie zajmować. Będę. Dobrze. Jest! Zawody tutaj będą. Tak, tak, państwo będą patrz. My tutaj robimy zawody. Dobrze, będziemy patrzeć. O, kij wyczyszczony. Okej, dobra, dobra, dobra. Dwójka musi stać na tej samej linii, czyli na tej. Twój pieski nie, dobra. Start! I teraz drugi raz, czekaj. Start. Mój piesek wygrał. O nie, ja, Lilu, jak nie mogłaś tak wygrać? Dobrze, mogą Państwo kupić, ale najpierw muszę się sprawdzić wyścig. Dobra, to ja. Nie. Nie, ty Paweł. Ojeny. Ja, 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 ja. Dobrze, możesz. I ja. Dobrze, czyli siostra kontra siostra. Na początku trzeba je umyć. Ja myję pierwszą. Mamo, umyjesz mi go. Ojeju, to ja ci umyję, dziewczynko. Dobrze. Umyty. Dziękuję. Mi też pan... Nie, bo ty nie masz kuli. O, no żartowałam. Dobrze. Okej, mamy wyczyszczony. Okej, dawajcie. Ej, nie było start. Lisi. Start. Start. No nie! Dlaczego wygrałaś? O, ale to było dziwne. Haha, ale z ciebie babik, haha. Haha, ale z ciebie babik. Mamo, wygrałam! Gratulacje! To możemy wziąć? Oczywiście.
A możemy dzisiaj tutaj zanocować, wiecie, będzie tutaj fajnie. Oj, ale coś mi się tu wyświetliło prawie. Oj. Dobra. <clears throat> Sorki widzowie, to coś tam mi się wyświetliło. O, tutaj gdzie może spać? Tylko tu i tu. Czy nie ma jakiegoś łóżka? Niestety. A co bekon? Jajo. I jajo. Pięknie, no i polejemy. Wy napiszcie mi, czy lubicie jakieś historyjki, czy coś ostatnio, czy jakie, co byście chcieli tym razem. Jaką historyjkę, a ja już kończę. Pa!